Kochani moi mili, wkraczamy w magiczny czas prezentów i miłych niespodzianek. Mikołajki, święto na cześć świętego Mikołaja, biskupa z Miry, który zasłynął z pomocy ubogim i licznych aktów dobroczynności. Ale zacznę od fragmentu z Kubusia Puchatka. Jaki dziś dzień? Zapytał Puchatek. Dziś, odpowiedział prosiaczek. Na to Puchatek. To mój ulubiony dzień. Dzień dobry, Zawiercie. I przejdziemy teraz do bajania dla zaciekawionych. Opowiem wam legendę, taką, jakich to wiele słyszeliście w dzieciństwie, o Mikołaju i sile dobrego serca. To zapraszam do wysłuchania pięknej bajki, również i dla dorosłych. To taka niespodzianka, prezent ode mnie dla was na Mikołaja. Dawno, dawno temu w małym miasteczku u stóp wysokich gór żył człowiek o wielkim sercu, Mikołaj. Był to człowiek skromny, który miał jednak jeden niezwykły dar. Widział potrzeby innych, nawet jeśli sami bali się o nich mówić. Mikołaj mieszkał w małym domku, ale w środku jego serce było jak pałac, pełen dobroci. Każdy, kto go znał, wiedział, że zawsze można na niego liczyć. Pewnego dnia Mikołaj zauważył, że w jednej z chat na skraju miasteczka zapada ciemność. To dom biednej wdowy i jej trójki dzieci. Okazało się, że matka nie miała pieniędzy na opał ani na jedzenie. Nie mówiąc nikomu ani słowa, Mikołaj tej nocy przyniósł pod ich drzwi worek pełen drewna i jedzenia. Rankiem dzieci znalazły podarunek i zaczęły się cieszyć. Mamo, to musi być jakiś anioł, zawołały, ale Mikołaj nie chciał, by ktoś wiedział, że to jego sprawka. Wieść o tajemniczym pomocniku rozniosła się po miasteczku. Inni ludzie zaczęli uważniej patrzeć na swoich sąsiadów. Okazało się, że jedna staruszka potrzebowała ciepłej odzieży, a młody chłopak, który chciał się uczyć pisania, nie miał papieru i pióra. Każdego wieczoru Mikołaj cicho i bez rozgłosu dostarczał to, czego brakowało ludziom. Nie oczekiwał podziękowań ani nagród. Wierzył, że najpiękniejszym darem jest szczęście na twarzach tych, którzy otrzymali pomoc.
Pewnej zimowej nocy Mikołaj przemierzał las, niosąc kolejne podarunki. Wtedy spotkał niezwykłe drzewo o gałęziach pełnych światełek. Kim jesteś, wędrowcze? Zapytało drzewo. Jestem tylko człowiekiem, który pragnie pomagać, odpowiedział Mikołaj. Drzewo, poruszone jego słowami, obiecało mu coś wspaniałego. Od dziś każde drzewo, które zasadzisz w swojej wiosce, będzie rosnąć szybko i dawać owoce wszystkim, którzy są w potrzebie. Mikołaj wzruszony wrócił do wioski i zaczął sadzić drzewa. Dzięki temu cała okolica stała się zielonym ogrodem, gdzie każdy mógł znaleźć coś dla siebie. Mikołaj nie tylko pomagał ludziom w potrzebie, ale nauczył ich również, że każdy ma w sobie dar, którym może się podzielić. Pamiętajcie, mówił, dobro to nie tylko wielkie gesty, ale i małe, codzienne uczynki, uśmiech, pomocna dłoń, dobre słowo. Dzięki jego przykładowi mieszkańcy zaczęli pomagać sobie nawzajem. W ich wiosce nikt już nie czuł się samotny ani opuszczony. Legenda o Mikołaju przetrwała do dziś. Mówi się, że w każdej osobie, która dzieli się dobrem, jest cząstka świętego Mikołaja. Dlatego, gdy patrzymy na świąteczne światełka, pomyślmy o tych, którzy mogą potrzebować naszej pomocy i otwórzmy swoje serca. Dobro rodzi dobro, mawiał Mikołaj, a najpiękniejszy prezent to radość, którą dajemy innym. Ot takie bajanie, a czy ta opowieść jest prawdziwa?